W naszym takim samochodowym studio gościmy dzisiaj panią Marię Pietrykę, koordynatora Ogólnopolskiego Konkursu Literackiego dla Dzieci i Młodzieży o Witkacym. Pani Mario, druga edycja się zbliża, właściwie teraz trwa nabór prac. Jak to wygląda?
Dzień dobry, ja mam przyjemność i ogromny zaszczyt w imieniu organizatorów głównych, czyli pani dyrektor szkoły nr 3 Jolanty Wiśniewskiej i pani Barbary Studzińskiej, prezydentki Soroptimist International w Słupsku, bardzo, bardzo gorąco zaprosić naszą słupską młodzież do udziału w drugiej edycji konkursu Witkacy napisane dzisiaj, literackiego konkursu dla młodzieży, dla bardzo, bardzo na pewno uzdolnionej literacko młodzieży, która w tamtym roku pokazała, że Witkacy potrafi nieźle zakręcić. Bałyśmy się, organizując ten konkurs, czy rzeczywiście będzie tak duże,
Będzie o czym pisać? <laughs>
czy będzie tak duże zainteresowanie. Tam byłam zaskoczona, bo było 219 uczestników, także naprawdę dużo jak na pierwszą edycję tak trudnego konkursu. No bo żeby...
Teraz dodatkowa trudność, bo jakby kontakt z młodzieżą tylko online, więc jakby trzeba do nich dotrzeć, prawda?
Właśnie.
I między innymi to spotkanie nasze dzisiejsze. Do jakiej grupy dokładnie młodzieży? To jest jakaś granica wiekowa od do, która może brać udział w tym konkursie?
Tak, w tamtym roku ustaliliśmy, że od klasy siódmej szkoły podstawowej do matury. Okazało się, że świetne dwie prace napisały dziewczynki z klasy szóstej, no nie, akurat nie ze Słupska, rzeczywiście rewelacja. Stwierdziliśmy, że rzeczywiście są no dzieci właściwie, przepraszam, bo obrażam, że jest młodzież młodsza, która już ma takie drapieżne pióro ostre i potrafi się zmierzyć z Witkacym.
Można obniżyć. <laughs>
Nas to zresztą był główny cel, żeby Witkacego pokazać, żeby pokazać, że skoro inspirowali się nim wybitni twórcy, malarze, pisarze, poeci, filmowcy, to młodzież, która jest bardzo odważna, powinna też spróbować. No i tutaj nie pomyliliśmy się, bo rzeczywiście prace były świetne, były po prostu rewelacyjne, a dowodem tego, że mogły zafascynować kogoś, kto no po prostu siedzi w Witkacym, Mówię o panu prezesie Instytutu Witkacego w Warszawie, Przemku Pawlaku, no, który zachwycił się pracami i część prac to jest naprawdę bardzo duża nagroda i wyróżnienie dla młodzieży. Kilkoro uczniów jest tutaj zaprezentowanych w półroczniku Witkacy. To jest czasopismo Instytutu Witkacego w Warszawie.
Czy w tym roku też będzie taka forma nagrody? Bo rozumiem, że jest to forma nagrody i wyróżnienia.
Tak, tak, to też jest oczywiście forma nagrody, gdzie obok witkacologów i osób, które no, zajmują się zawodowo Witkacym, krytyków literackich, są utwory, na przykład dziewczynek, no nie będę wymieniała nazwisk, ale są utwory młodzieży z klasy szóstej podstawówki. Oczywiście więcej było prac ze szkół średnich i tutaj błysnęła też nasza młodzież słupska. I właśnie chciałam skierować prośbę szczególnie do naszych utalentowanych uczniów w Słupsku, ponieważ pracę z Warszawy, z Krakowa, z Poznania to już mamy, już młodzież nadesłała, a ja rozumiem, że w trudniejszej sytuacji w tym roku komunikacji z nauczycielem prowadzącym, indywidualnej komunikacji, po prostu należałoby dodatkowo jeszcze tę młodzież zaprosić, bo wiem, że mamy naprawdę perełki.
Do kiedy i gdzie można tę pracę przesyłać?
Do 15 marca, no ja jak znam życie z poprzedniego konkursu, do 15 marca zaczną się telefony błagające, więc oczywiście tam parę dni to nie będzie stanowiło problemu.
Żeby przedłużyć termin.
Natomiast do 15 marca należy przysłać do Szkoły Podstawowej numer 3 w Słupsku. Nie będę tutaj dużo o tym mówić, bo jeśli wejdziecie na stronę na Facebooku Witkacy napisane dzisiaj, albo na stronę Szkoły Podstawowej numer 3, czy też na stronę Soroptimist International, tam jest wszystko. Regulamin, wszystkie terminy, informacje o nagrodach, jakie możecie otrzymać. Ale tutaj jeszcze dodam, że też piękną nagrodą, świetną formą nagrody było zaproszenie przez naszego partnera zresztą konkursu, przez Rondo nasze słupskie świetne, laureatów konkursu, czyli 20 osób, do udziału poprzez takie złote zaproszenie, do udziału w 23. konkursie Witkacy pod Strzechy. I muszę powiedzieć, pękałam z dumy, naprawdę, bo troje z naszej słupskiej uczniów, świetnych zresztą, w świetnym piórze, zostało naprawdę zauważonych i nagrodzonych takimi pięknymi, naprawdę super nagrodami. Także zapraszam.
Czyli jest o co walczyć na stronach facebookowych, tak jak Pani powiedziała, te wszystkie informacje, szczegóły. Natomiast kiedy już ten finał konkursu, chciałabym się dowiedzieć.
No więc właśnie mam nadzieję, że w tym roku nam się uda. W tamtym zrobiliśmy film Który okazał się zresztą, i bardzo proszę, żebyście, szczególnie do młodzieży mówię, żebyście zerknęli. Film jest zamieszczony na stronie internetowej i szkoły, i na Facebooku.
SP3.
Witkacy napisane dzisiaj, gdzie młodzież, gdzie laureaci nagrali króciusieńkie, no półminutowe filmy, dlaczego właśnie Witkacy. Słuchajcie, to są tak genialne wypowiedzi tej młodzieży, naprawdę rewelacja. Ja oglądając czułam się zaszczycona, że w ogóle z taką młodzieżą mam przyjemność pracować. Słuchajcie, to jest bajka.
No dobrze, to kiedy będziemy mogli tą młodzież poznać? Już tak na finale.
No, jeżeli nam się uda, 11 czerwca planujemy taką no, galę, tak, uroczystość podsumowania w Białym Spichlerzu, gdzie młodzież, szczególnie ta spoza Słupska, będzie miała dodatkową frajdę, bo obejrzy wystawę prac Witkacego. Więc myślę, że dla nich to jest też nagroda. Jeżeli pandemia, no mam nadzieję, że już może sobie pójdzie, jeżeli pandemia nie pozwoli, to pewnie zrobimy to samo, czyli poprosimy laureatów, aby nagrali króciutkie filmiki.
No znowu się odbędzie wszystko online.
I no tak, ale ten film jest, nie przerażajcie się, że jest taki długi, bo 32 minuty, ale myślę, że warto posłuchać tej młodzieży.
O proszę. No dobrze, to odsyłamy w takim razie do strony internetowej SP3, tam szczegóły, informacje.
Super.
No i cóż, droga młodzieży, odkrywamy Witkacego na nowo, od nowa.
Chciałam zacytować zdanie właśnie prezesa Instytutu Witkacego, bo myślę, że żebyście wiedzieli, że nie musicie pisać o Witkacym, że nie musicie pisać o jego życiorysie. To ma być praca inspirowana Witkacym, czyli możecie się zainspirować wierszem, znaczy jakimś tekstem literackim, możecie się zainspirować życiorysem, wypowiedzią jego, a wiecie, że wypowiedzi miał po prostu rewelacyjnie krwiste i super, także warto. I przeczytam właśnie, jak o tym pisze właśnie ten Przemysław Pawlak. Laureatom i wszystkim uczestnikom pierwszej i przyszłych edycji konkursu życzę, by w dziełach naszego patrona znajdowali wciąż nowe, niekoniecznie odpowiedzi, a pytania. Najbardziej intrygujące, pasjonujące, inspirujące i irytujące pytania o świat. Dorobek Witkacego jest bowiem kosmosem, którego badania zajmą jeszcze niejedno pokolenie.
Myślę, że tak. I to taka puenta tego spotkania. Zachęcamy serdecznie do inspirowania się Witkacym. Dziękuję bardzo.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem jest Grzegorz Chwieduk, słupski poeta i laureat stypendium artystycznego, kulturalnego, prezydent miasta Słupska. A czym się skończy to stypendium? No o tym właśnie teraz. Dzień dobry, panie Grzegorzu.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dzień dobry.
Teczkę ma pan w rękach, a w teczce co?
Mam parę fraszek dotyczących imienin, ponieważ zebrałem Do swojej przyszłej książki, o której mówi stypendium, czyli Niepoważny słownik imion. Zebrałem około 500 fraszek, limeryków i innych konstrukcji wierszowanych. I właśnie dzięki stypendium powinna się ta książka ukazać w tym roku.
Pół tysiąca imion, właściwie fraszek, limeryków o pół tysiącu imion tam się znajdzie.
Tak. Tak, tak. Generalnie to są imiona polskie, ale też jest kilka spolszczonych, że tak powiem, imion w tej książce będzie.
A jakim kluczem pan się posługiwał, dobierając te imiona? Bo jest ich w świecie, czy nawet w Polsce, nieco więcej niż pół tysiąca.
Nie było tutaj żadnego klucza. Wybierałem może takie bardziej popularne imiona, aczkolwiek też wybierałem te, które mi się bardzo podobają i też takie staropolskie, które mają taką świetną konstrukcję, nawet i rymowaną. I można by było powiedzieć, że każde imię, z którym się kiedyś zetknął człowiek, kojarzy się mu z czymkolwiek, tak? Na przykład jeśli my kiedyś znaliśmy kogoś, no strzelam Marek, tak? I ten Marek już się nam kojarzy z jakąś taką osobą, której nie lubimy, bo nie lubiliśmy tego gościa.
Z jakimś zestawem cech charakteru.
Charakteru takich ujemnych. I ja to opisuję. Na przykład nie robiłem tego jakby sam z siebie, tylko po prostu, żeby nie brać dosłownie tych imion, które są w tej książce, bo to taki jest stereotyp, że my się po prostu tym posługujemy, jeśli zapamiętamy jakieś imię.
Jak długo przygotowywał się pan do wydania tej książki?
Te pierwsze fraszki to powstały o imionach, powstały kilka lat temu, a tak na dobrą sprawę zająłem się, już mając w planie stworzenie tego zbioru półtora roku temu.
I przez półtora roku przepatrywał pan kalendarze, jakie imiona występują, jak często i
Przepatrywałem. Tak jest. Wziąłem, tak, <laughs> kiedyś był taki czasopismo Przekrój i tam były wpisane właśnie wszystkie imiona, kiedy, jakie daty. Ja sobie po prostu to spisałem, ułożyłem alfabetycznie i zakładałem sobie codziennie jakąś pracę przy tym. Nie zawsze to się udawało, bo to nie przychodzi tak, że człowiek siada i już coś jest. To musi być przypływ jakichś takich, no nie mówię weny, bo to nie chodzi o to właściwie, ale tak, no, jakichś myśli, takich skojarzeń, splotu zdarzeń i wtedy po prostu to bywały dni, że pisałem 3, 4 fraszki dotyczących imienin, ale bywał i tydzień, że nie napisałem nic.
To będzie pana czwarta książka.
Tak, to będzie moja czwarta książka.
A te wszystkie trzy poprzednie są, szukam dobrego słowa, poezją rozrywkową.
To jest taka poezja rozrywkowa, to jest, tak bym się określił, że robię to dla rozrywki, trochę w tym satyry. Pierwsza książka to było Limerykowisko Polskie, wydana przy współudziale Starostwa Słupskiego. Druga to była Żebrak Śmiechu, to był zbiór takich różnych wierszy i trochę i lirycznych, i fraszek, i innych. Trzecia to 2 lata temu Mali Górą, to zbiór wierszy dla dzieci, no i teraz Niepoważny słownik imion.
Ja przeglądałem to, co pan w teczce przyniósł. Tam są formy najczęściej krótkie, choć zdarza się też kilkunastowersowy utwór.
Bywają wiersze i na dwie kartki, na dwie strony.
Aż tak.
Nawet tak. To nie zakładałem sobie niczego, że to tak jak w przypadku limeryków, wiadomo, to jest pięciolinijkowa konstrukcja wiersza. Tutaj nie, tutaj są różne. Także akurat to, co przyniosłem, są króciutkie.
No to jak u Hitchcocka, jeżeli strzelba wisi, to musi wystrzelić, to jeżeli pan w środku ma poezję, to ona musi być odczytana. Jeśli pan pozwoli, ach, wybierzmy, zróbmy Gosi przyjemność.
Proszę bardzo.
Ja poproszę pana, żeby pan odczytał. Wiem, że jest tutaj krótki utwór na temat imienia Małgorzata. Bardzo proszę, panie Grzegorzu.
Tak, jeszcze tylko powiem, że każdy z tych wierszy zaczyna się imieniem, a potem jest lekki podtytuł. Małgorzata. Lecą lata. Kiedyś do woli, teraz rzadka, dziś Gocha, kiedyś Małgorzatka.
<laughs> No i właśnie takie to krótkie formy wierszowane.
Mogę przeczytać o panu.
Jestem na tyle odważny, żeby wysłuchać.
Tylko proszę nie brać tego dosłownie do siebie. Ja już zaznaczyłem.
Absolutnie nie.
Daniel. Myśliwy. Wśród wielu Danielów jest były myśliwy, co strzelał do celu, kiedy cel był żywy. Coś sobie skojarzył, gdy trafił Daniela, już się nie odważył nigdy więcej strzelać.
Ach, no widzi pan.
Może tak było?
Jako żywo. Grzegorza na koniec poprosimy jeszcze, żeby troszkę było.
Tak, Grzegorz, ale to chyba nie o mnie. No, chociaż nie jestem pewien.
To pan pisał.
Grzegorz. Na rykowisku. Znów zdradziła małżonka Grzegorza. Ów nie może się pozbyć poroża. Eryk. Nie odkrył żadnej z Ameryk, nie znają go wyższe sfery, nie wie też, jak się odpowietrza kaloryfery. Mimo to żona tak się odzywa do swojego Eryczka. Może masz ochotę na kawałeczek serniczka?
Pozdrawiamy Eryków zatem. Panie Grzegorzu, bardzo dziękuję. Czekamy na tę książkę.
Również.
Ona musi wyjść w tym roku, bo to jest tegoroczne stypendium prezydent miasta Słupska i mam nadzieję, że jeszcze z niejednym wierszowanym imieniem czy jego historią się spotkamy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Zapoznamy, tak? Również dziękuję.
Dzisiejszy dzień mija mi pod znakiem Marków, trzeci Marek ze mną, tym razem mój kolega redakcyjny, Marek Sosnowski, dziennikarz.
Witam. Były kolega.
Były, tak? Marek jest emerytem.
Nie, dziennikarz może tak, ale były kolega redakcyjny, jako że
Były kolega redakcyjny, bo Marek jest emerytem.
emerytura mnie objęła i w związku z tym, ale współpracujemy tak.
Znaczy się, że już jesteś dość wiekowym człowiekiem i o tych zamierzchłej przeszłości chciałbym z tobą porozmawiać, mianowicie o fenomenie swego rodzaju medialnym w Słupsku Radiu Vigor, a właściwie o tym, co się dzieje teraz z ekipą Radia Vigor, bo mimo tego, że radio już nie działa kilkanaście lat, wy systematycznie co roku w rocznicę powstania radia spotykacie się. No w tym roku wam nie wyszło.
W tym roku nam nie wyszło z oczywistych względów, no ale co roku rzeczywiście staramy się spotykać i kto może, ten przybywa na wcześniej ustalone miejsce. To nie jest zawsze to samo miejsce, zmieniamy je często, czyli w zasadzie co roku gdzie indziej się umawiamy, ale ważne jest to, że ekipa ciągle chce się spotykać, dlatego że byliśmy bardzo zgraną grupą, nawet na przestrzeni tych lat, kiedy się ludzie zmieniali, to dochodzili ci nowi i tak się wtapiali w załogę Radia Vigor, że do tej pory naprawdę trzymamy się razem i jeżeli istnieje jakaś potrzeba pomocy koledze, koleżance w czymś tam i jest wigorowcem, to drugi wigorowiec czy druga wigorowczyni na pewno mu pomoże. Jeżeli oczywiście może.
Pokuszę się o stwierdzenie, może trochę błędne, że dłużej się spotykacie już poza anteną, niż radio działało.
No możliwe, że tak jest, no ale magia radia <laughs> ma to do siebie, że działa nawet wtedy, kiedy radio zamilknie. Najwyraźniej tak jest.
To chyba nie jedyne radio <laughs> tak ma do siebie to. Marek, może teraz do tej zamierzchłej przyszłości. Ty przez pewien okres czasu, dość długi, byłeś redaktorem naczelnym w tej rozgłośni.
No byłem tak, czyli właściwie redaktorem prowadzącym, bo oficjalnie tak nie było, nie wiem z jakich przyczyn. Nie wnikałem w to, bo nie zależy mi na żadnych tytułach. Natomiast rzeczywiście byłem redaktorem, który pod względem informacyjnym przewodził w tym radiu. I muszę tu powiedzieć wielki ukłon w stronę Piotra Gackowskiego, który był prezesem radia i założycielem, że kompletnie nie wtrącał się do polityki informacyjnej radia. Byliśmy niezależnymi dziennikarzami, nie było żadnych presji, żadnych nacisków, żeby tamtego nie robić, tamtego nie robić, albo to zrobić pod takim i takim kątem. Absolutnie nie.
Pamiętasz taki trudny materiał właśnie, który w Wigorze robiliście? Ja pamiętam jedną taką akcję w 98 roku. Wiem, że tam też twardo staliście na posterunku, że tak powiem. Chodzi mi oczywiście o śmierć Przemka Czai.
Oczywiście tak, no akurat ja byłem tym człowiekiem, do którego ta informacja dotarła jeszcze w nocy. Zadzwonili do mnie państwo Czaja i na telefon komórkowy, który wtedy jeszcze był rzadkością, ale taka cegła była.
Taki był.
Ja nagrywałem z koleżanką w radiu jakąś audycję, którą później trzeba było emitować. I wtedy o północy mniej więcej zadzwonili państwo Czaja i poinformowali, zresztą bardzo tak oszczędnie, że jest taka informacja, że ich syn zginął od uderzenia pałką policyjną, ale oni nie są tego pewni. Natomiast na pewno widzieli jego zwłoki. Ja tam udałem się natychmiast do nich do domu. Oni opowiadali, jak to wyglądało w opinii czy w opowiadaniach kolegi Przemka, czy kolegów raczej, bo tam było kilku świadków. Potem pojechałem czy poszedłem nawet, bo to niedaleko na Reymonta, tam był rzecznik prasowy policji, który powiedział, że żadnych informacji nie będzie udzielał. Przypominam, to było już po północy. I skierował mnie do prokuratury, gdzie praca trwała, więc coś na rzeczy było. I ja przechodzącego jednego z prokuratorów tak z głupia frant zapytałem, ponieważ nikt nie chciał żadnej informacji udzielić, a ten prokurator szedł chyba do toalety, ja go spytałem, to co w końcu się dzieje? I on mi odpowiedział, a akurat przypadkowo miałem włączony minidysk i to się nagrało, że no jest podejrzenie, że policjant uderzył dziecko i ze skutkiem śmiertelnym i teraz to sprawdzamy. A ponieważ już później przyszła informacja, że on się uderzył o słup, to ja trafiłem stamtąd do radia i zacząłem w odcinkach emitować taką informację, żeby nie zamieciono tego pod dywan.
No, nie zamieciono.
No nie, bo to informacja poszła, akurat wszystkie inne rozgłośnie o tej godzinie nie pracowały, ale Wigor był 24 godziny na dobę. I kolega Przemek Grabowski, Emitował to. Ja już poszedłem do domu, a on te nagrania w takiej pętli co rusz wypuszczał. Te autentyczne wypowiedzi ludzi, co się stało.
Marku, na czym polegał fenomen Radia Vigor? Bo to była muzyka, to były informacje. Stąd.
Fenomen takich lokalnych rozgłośni to jest właśnie ta ich lokalność. To, że my jesteśmy tu, teraz, jesteśmy ludźmi, których się zna, poznaje na ulicy. A co prawda ja wielokrotnie spotkałem się z takim stwierdzeniem, to pan tak wygląda? Inaczej sobie pana wyobrażałem. <laughs> I mam nadzieję, że oczywiście to był komplement. <laughs>
Powiedz mi, co się stało z ekipą dziennikarzy Radia Vigor? Jesteście w innych mediach, jesteście rzecznikami. Co jeszcze robicie?
To znaczy ja później z radia odszedłem, kiedy zaczęła zanikać jego lokalność na stronę muzyki. Piotr Gackowski uznał, że będzie to radio takie właśnie bardziej muzyczne niż informacyjne. Ja się z tym nie zgadzałem i rozmawiałem z nim na ten temat. Mówiłem, że właśnie siłą naszą jest ta lokalność, bo coś się dzieje w mieście, już tam był ktoś z Wigoru i telefonicznie zdawał relacje na żywo. Także słuchacze, słupszczanie mogli uczestniczyć w tym, co się działo już w momencie, kiedy to się działo. No ale muzyka zwyciężyła. No i ja odszedłem z radia, poszedłem do Dziennika Bałtyckiego, później zostałem rzecznikiem prasowym prezydenta. I tak potem, po tej pracy w ratuszu wróciłem do zawodu.
Jesteś teraz z nami, trochę z boku. Czego trzeba życzyć wigorowcom z okazji urodzin radia? Możesz złożyć życzenia swoim kolegom.
No, życzenia to już żeśmy sobie poskładali na stronach internetowych, a i telefonicznie również. Ja myślę, że no przede wszystkim tej kondycji psychicznej i tej wspólnoty życzę na dalsze lata, żebyśmy się już mogli normalnie spotykać. A nawet jeszcze w tym roku, jeżeli już wreszcie będzie taka możliwość, to żebyśmy mogli się znowu spotkać no, w takim terminie zastępczym, czyli zamiast w lutym 19 lutego, czy w okolicach 19 lutego, czyli dokładnie w rocznicę, to na przykład w maju, czerwcu, kiedy ta pandemia już sobie od nas pójdzie, jako kompletnie niechciana.
I tego życzymy wigorowcom i dawnym fanom tego radia. Dzięki wielkie za spotkanie.
Kłaniam się pięknie.
A teraz z panem Sławomirem Dworakiem z Toyoty Słupsk porozmawiamy sobie o tym, co się tutaj u Was dzieje, bo wiem, że trwają dni otwarte. Co w ramach tych dni otwartych i do kiedy one?
W ramach dni otwartych, no to proszę pani, możemy oczywiście przejechać tym oto pięknym góralem, prawda?
Dni otwarte trwają od poniedziałku, jak pani zauważyła, już także końcówka tygodnia nam została, ale kto nie zdążył, mamy czas jeszcze dzisiaj cały dzień oraz jutro, w sobotę.
Jutro, czyli w sobotę do godziny?
Do godziny 14.
Czyli co, klient przychodzi, wybiera sobie samochód i może pojechać w plener?
Prawie tak.
Przetestować?
Prawie tak. <laughs> Oczywiście mamy tutaj takiego Highlandera, o którym teraz rozmawiamy, którego dotyczą te dni otwarte i praktycznie całą gamę naszych tych samochodów, które są dostępne w ofercie. Każdy można się przejechać oczywiście, tak?
Rozumiem, że dni otwarte są organizowane po to, żeby zapoznać się z Waszą ofertą, ale także, żeby zobaczyć, coś taniej można kupić, bo są jakieś wyprzedaże rocznika 2020.
Oczywiście, bo to nie tylko chodzi o... Oczywiście, cały czas trwa jeszcze ostatki wyprzedaży rocznika 2020, więc jeżeli niekoniecznie nasz Góral, to może coś mniejszego, na przykład nowy Yaris, który też całkiem niedawno wyszedł, prawda?
Mhm. Jeśli chcecie Państwo więcej dowiedzieć się na temat Górala, jak Pan powiedział na początku, to jest
Nasza bestia.
Wasza bestia. Na temat tej bestii właśnie dowiedzieć, to już w marcu na naszej antenie magazyn motoryzacyjny w roli głównej właśnie Highlander Toyota. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Dokładnie. Zapraszamy serdecznie.
No na dni otwarte też serdecznie zapraszam, chociaż tylko jeszcze praktycznie dziś i jutro można tutaj zawitać.
Ale spokojnie, samochód u nas zostaje, można przyjechać także po niedzieli.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dzisiaj w programie to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne spotkanie za tydzień. Do zobaczenia.